Dobry wieczór, z tej strony Wujaszek Liestyle. Wolność to możliwość spełniania swoich marzeń. Takim marzeniem na przykład były wąsiska, które teraz mam. Wielu powie, że są wieśniackie albo w ogóle przypominam pana Tik-Taka, ale ja się tym nie przejmuję, nie robię tym nikomu krzywdy i czuję się bardzo wolny. Lubię zapach świeżo ściętej trawy, nieważne czy sekatorem, kosą, piłą spalinową czy zwykłą kosiarką. Dobrze ścięta trawa to jest to. Pewnie nietuzinkowość tego pomysłu, możliwość przemieszczania się, wolność, zapach świeżo ściętej trawy, o ile gdzieś jest i ktoś ściął. Jest to super pomysł. Czemu z tym walczyć? Trzeba to robić. Na pewno nie połączenie Warszawa-Szczecin, które jest kurwa niefajne. A tak poza tym to wszystko. A przede wszystkim e, zapach świeżo ściętej trawy w Szczecinie to jest coś, czego nie da się porównać do niczego innego na świecie. Polecam. Wujaszek Liestyle.